Nie wiem, czy kiedykolwiek to przeczytasz. Nie wiem nawet, czy mam prawo do ciebie pisać, ale siedzę tu, jest trzecia w nocy i chyba wreszcie jestem gotowa powiedzieć ci prawdę. Miałaś czternaście lat, kiedy pierwszy raz schowałaś swój śmiech do kieszeni, bo ktoś powiedział, że jesteś za głośno. Potem piętnaście i nauczyłaś się zmniejszać, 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 aż zmieściłaś się w ich zdaniach o tobie. Przepraszam, że pozwoliłam im urządzać nasz dom. Przepraszam, że wyrzuciłam z niego wszystko, co naprawdę nasze, żeby zrobić miejsce dla ich mebli, ich zasad, ich wersji nas. Jadłaś okruchy z cudzych stołów i nazywałaś to ucztą. A ja patrzyłam i milczałam i za to przepraszam najbardziej. Ale tej nocy pamiętasz? Tej jednej najgorszej nocy, kiedy leżałaś na podłodze łazienki i nie było nikogo. Wstałaś, nie wiem skąd, nie wiem jak, ale wstałaś. Więc to piszę do ciebie, do tamtej dziewczyny z podkrążonymi oczami i zaciśniętymi pięściami. Nie musisz zasługiwać na własne serce, ono już jest twoje, zawsze było twoje. Wystarczasz, słyszysz? Nie jutro, nie jak schudnę, nie jak się zmienię. Teraz tak, dokładnie taka. Wpuść cię wreszcie do środka. Nauczyłam się, że odwaga nie wygląda tak jak w filmach. Czasem odwaga to powiedzieć nie umiem i nie umrzeć od tego. Czasem to wrócić do łóżka o dziesiątej rano i pozwolić sobie być zmęczoną bez uzasadnienia, bez przepraszania, bez ale jutro będę lepsza. Dziękuję ci za tamte dni, kiedy jedynym powodem, żeby wstać, był kubek kawy i kot na parapecie. Dziękuję, że to ci wystarczyło. Dziękuję, że dla siebie wystarczyłaś, nawet kiedy nie wierzyłaś w to ani przez sekundę.
To piszę do ciebie, do tamtej kobiety, która myślała, że miłość jest nagrodą za bycie wystarczająco grzeczną. Nie jest, nigdy nie była. Miłość to nie coś, na co czekasz w kolejce, wystarczasz i nie mów mi, że nie, bo ja cię znam lepiej niż ktokolwiek na świecie i mówię ci: zostań, proszę, zostań. Wiem, że jest w tobie pokój, do którego nie wpuszczasz nikogo. Wiem, co tam trzymasz, te wszystkie razy, kiedy nie byłaś dość, te wszystkie przepraszam za to, że istniejesz, te wszystkie noce, w których gryzłaś poduszkę, żeby nikt nie usłyszał. Ale teraz otwórz te drzwi, otwórz je i popatrz, bo za nimi nie ma potwora, za nimi stoi dziewczynka, która chce tylko usłyszeć: możesz zostać. Nie musisz przepraszać, to jest list do nas, do tej jednej, jedynej, która przeszła przez ogień i nie zauważyła, że jest z niego zrobiona. Nie musisz już uciekać od siebie, nie musisz już udawać, że cię nie boli. Wystarczasz, wystarczasz, wystarczasz. To jest nasz dom, to jedno serce i nareszcie, nareszcie w nim mieszkam. To jest nasz nowy początek, niewielki, nie na pokaz, taki jak oddech, kiedy w końcu przestajesz wciągać brzuch. Rzeka płynie dalej, zawsze płynęła, ale ja już nie walczę z prądem, kładę ten list na wodzie i pozwalam mu odpłynąć, bo nie potrzebuję go już. Wszystko, co w nim napisałam, noszę w sobie. Cześć, to ja i zostaję. Mm-hmm. Mm-hmm.